Las stał cichy, ogromny jako Boże, Słowo Cały w śnieży z tej bieli niepokalany święty. Drzewa w śnieg, otulone jak skrzydła aniołów. Z kamieniałych pod ciszą niemych firmamentą. Śnieżny pył z drzew się sypał jako szmer modlite Jako dym snuł się senny z srebrzystych pod mi Skrzydłami krzydłami archanielskiej świty.